A naszą dzisiejszą wędrówkę tego trzeciego dnia Międzynarodowego Salonu Przemysłu Obronnego zaczynamy od wizyty na stoisku fabryki broni Radom, która pokazuje tutaj swoje nowości. A tymi nowościami są dwie nowe wersje karabinka GROT, a także nowy pistolet. O tych nowościach jutro będziemy kręcić dla Was specjalny materiał, który już niedługo ukaże się na naszym YouTubie, a także na naszym Facebooku. No i oczywiście będzie to rozmowa z Królikiem, czyli z Michałem Sitarskim, który o tych produktach wie praktycznie wszystko. A za mną Otokar Brzoza, czyli wyrzutnia przeciwpancernych pocisków kierowanych, która zwana jest również niszczycielem czołgów. Zamontowana jest na podwoziu pojazdu taktycznego cztery na cztery Waran. Ten system obsługuje dwóch do trzech żołnierzy, a może on zabrać ze sobą od sześciu do ośmiu rakietowych pocisków samonaprowadzających się. W baterii Otokar Brzoza są dwa takie pojazdy wyposażone również w system łączności, a także w systemy naprowadzania. Na M S P O jest również hala, na której prezentują się wszystkie formacje polskiego wojska. Znajdziecie tutaj chociażby stoisko jednostek specjalnych. Na tym stoisku zobaczycie między innymi pojazdy i sprzęt, z którego korzystają żołnierze tych jednostek. Można o tym sprzęcie z nimi porozmawiać, wziąć go do ręki i zobaczyć go naprawdę z bliska, co nie jest tak normalne na co dzień. Prezentują się tutaj również uczelnie wojskowe, takie jak Lotnicza Akademia Wojskowa, Akademia Marynarki Wojennej czy Wojskowa Akademia Techniczna. Prezentuje się również Inspektorat Wojsk Lądowych, a także Wojska Obrony Terytorialnej. Można zobaczyć na przykład namiot zespołu podstawowej placówki medycznej poziomu pierwszego, w którym udzielana jest pomoc rannym żołnierzom. Można tutaj zobaczyć również kombinezon saperski I O D dziesięć, a także roboty, którymi rozminowywane są ładunki. Na targach oczywiście oprócz ciężkiego sprzętu, prezentacji polskiej armii można znaleźć również akcesoria, elektronikę, a także broń palną, zarówno tę długą, jak i krótką.
Oczywiście na targach M S P O można trafić również na stoiska naszych partnerów, chociażby firmy V-Sport, która prezentuje tutaj swoją bogatą ofertę plecaków, toreb i akcesoriów. Tutaj również firma LyoFood, czyli producent znakomitej żywności liofilizowanej. Produkty zarówno V-Sporta, jak i LyoFood znajdziecie oczywiście w ofercie militaria kropka p l. To tyle z tegorocznego Międzynarodowego Salonu Przemysłu Obronnego Kielce dwa tysiące dwadzieścia trzy. Nam oczywiście nie udało się pokazać nawet wszystkich najciekawszych rzeczy, a co dopiero wszystkiego tego, co dzieje się na tych targach. Było tu przecież ponad siedmiuset wystawców. Mam nadzieję, że uda nam się tutaj przyjechać również za rok i pokazać Wam wszystkie ciekawe rzeczy, które wtedy będą nowościami, ale nie tylko. Przypominam jednak, że to nie koniec naszych filmów z tego wydarzenia, bo już niedługo na naszym kanale YouTube i na naszym Facebooku rozmowa z Michałem Sitarskim, Królikiem, o nowościach z fabryki broni Radom.